Hej, witam was bardzo serdecznie z tej strony PlxGAMER, a to League of Legends Beta i pokażę wam rework, jak wygląda HeimerDOnger, nie wiem, jak się czyta, po reworku jak wygląda.
Tak, pośpieszmy się
No cóż, wygląda tak samo mniej więcej. Animacja chodzenia może trochę taka bardziej płynna. I widać przy nim trzy śrubki. Śrubki symbolizują maksymalną ilość działek, które można postawić. Zaraz zobaczycie. Jest tu Soraka, zaraz ją tutaj... Dobra, jest jedno działko, jest drugie działko i jest trzecie działko i znikają śrubki z mojego ekwipunku. To jest W, czyli rakiety, które no może nie zauważyliście całkiem, bo to dosyć szybko puściłem, ale zobaczycie teraz. To w ten sposób to wygląda.
Pomogę ci zrobić to lepiej.
Zaraz wam pokażę jeszcze raz, jak się odnowi, ale najpierw granat jeszcze. Granat wygląda w ten sposób. Widzicie takie coś i tadam. Czyli trochę jak Q z X-a, tylko że się nie odbija.
Bardzo ciekawe.
Aha, i propos działek. Jeśli naładuje się ten szary pasek, to wtedy właśnie one nie są na czas tym razem i chyba nie były nigdy. No tak, nie były. No, jak ten pasek się naładuje, no to na full, to wtedy następny atak tych działek będzie miał większy zasięg i za dodatkowe obrażenia. Będzie taki miał porządne walnięcie. Zaraz zobaczcie. Napełnił się i no fajnie. Jak zwykle coś nie na rękę, ale dobra. Jeszcze raz rakiety. W ten sposób można najbardziej rozwidle tak o. W ten sposób można. No dosyć fajne według mnie. Bardzo fajne jest celowanie takie. Chociaż to samo naprowadzające były według mnie fajniejsze. Nie wiem czemu.
Kosinus swojej pracy podzielony przez
Tak uważam. No dobra. Więc a idź. Ale dużo zadało. No dobra. Jeszcze raz zróbmy w ten sposób. Zestunujmy.
ład, entropia, niekończący się cykl.
I teraz dum. Tak wygląda, jak wszystkie trafią. Dobra. Soraka nam będzie dla nas dobrym przykładem.
Tak, pośpieszmy się poprzebrać do pracy.
Ale teraz najciekawsze, czyli ulti. Ultimate jest bardzo fajny. Bardzo mi się spodobał, no, niż w porównaniu do starego. Stary też był ok, bo regenerował działka i no nie był zły, no nie? Ale przyzwyczaiłem się. Może tylko dlatego. Ale zobaczcie, co się stanie. Jeśli włączę ulta, to każda moja umiejętność Q, W albo E będzie trzykrotnie wzmocniona.
Bardzo ciekawe.
Póki co chyba nie mam limitu czasu, mogę cały czas tego używać. Więc Q. Dobra, użyjmy działka wzmocnionego. Tadam, patrzcie, co się stanie. Działko się powiększy i będzie zadawało tylko taki duży damage.
Pomogę ci zrobić to lepiej.
No według mnie to jest po prostu, no hardkorowe, no coś takiego. Takie działko, które by tak, no jest mocne, no nie?
Ład, entropia, niekończący się cykl.
Ogółem HP działek są teraz, no trochę z, jak to się nazywa, nerfione. Te działka zostały. Cześć, Soraka. Jak leci.
Bardzo ciekawe.
Dobra.
Można tu zobaczyć te wzmocnione ataki. Dobra, za 20 sekund będzie ulti. Do tego momentu zastopuję grę. Ultimate już jest, więc włączamy Ultimate. I W.
Kosinus twojej pracy podzielony przez...
Oj, moment. W ten sposób. Trzykrotna fala uderzeniowa rakiet normalnie. Epickie według mnie. Bardzo fajne, bardzo fajne.
Tak, pośpieszmy się, muszę wracać do pracy.
Bardzo też mocne. W teamfightie, jak jest w kupie drużyna i ty robisz falę takich potrójną bodajże, tak? Nie, cztery salwy rakiet wystrzeliwuje, z których każda zadaje ulepszona na maksa ulti, ulepszone na maksa, zadaje dodatkowe 225 obrażeń, no naturalnie, no nie? Czyli bez dodatkowego AP. Czyli według mnie to jest dużo, no bo może wbić jakieś 800, no do 1000, no nie? Naturalnie. I 900 bodajże.
Ład, entropia, niekończący się cykl.
Oj, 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 nie bij, nie bij. Okej. Jeszcze jedna rzecz, bo zapomniałem. Dobra, włączam jeszcze raz ulta. I teraz granat, czyli moje ulubione.
Pomogę ci zrobić.
Patrzcie. No po prostu mnie to rozwaliło. Ups, no dobra, padłem. No, animacja niestety padania się nie zmieniła. No i wygląd również nie najbardziej się zmienił, no prawie w ogóle się nie zmienił, tylko jak animacja chodzenia się trochę zmieniła. No cóż, umiejętności według mnie Heimerdingera są teraz dużo fajniejsze. W teamfightach według mnie on będzie rozwalał. Odpowiednio osoby, które będą nim odpowiednio grały, po prostu myślę, że no ich domeną, których domeną jest Heimerdinger, no to oni będą nim niszczyć, tak mi się wydaje. Mamy jeszcze 12, 10 sekund do nowienia ulta, więc może puścimy sobie jakąś taką umiejętność W. Bo moja, lubię W puszczać, bo to są takie cztery fajne salwy rakiet.
Zgadzam się.
Zróbmy więc to. I plus jeszcze chciałem przeczytać trochę o tych skillach ulepszonych. Szczególnie o ostatnim. Rzuca odbijający się granat, czyli no taki jak już całkowicie skopiowana umiejętność normalnie umiejętność Ziggsa.
Bardzo ciekawe. Kosinus twojej pracy podzielony przez...
Zróbmy jeszcze w ten sposób, bo mam tak ochotę zrobić, więc tak zrobię. I niech sobie strzelają działka, jak podziwiajcie ich piękne strzały. No po prostu według mnie są dużo lepsze te działka.
Tak, pośpieszmy się, muszę wracać do pracy.
Nie mówię o damage'u, tylko o tym, jak się nimi posługiwać. Dobra. Więc o, cześć.
Patrzcie. Dżum, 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 kurde, nie wiem, co to było, no. Zmasakrowało ją. Mocarnie. Jeszcze jeden granacik. Jak trafię, nie trafiłem, w sensie nie zestunowało jej. Ona już odnowiła całe HP. Nerf Soraka, motherfucka. No i co, fajnie, fajnie się prezentuje. Widzicie tego stuna, jest dużo, według mnie fajniej wygląda tam ta animacja i dużo szybciej ona leci według mnie, niż jak miał ten granat lecieć w przód. Bo wtedy według mnie było ciężej trafić, bo strasznie wolno to leciało. Teraz w ten sposób. Dup.
Entropia, niekończący się cykl.
Dziękuję. Nawet można mniej, nawet trudniej to ominąć teraz niż kiedyś, według mnie. I jeszcze W. Jeszcze W, jeszcze raz. Zaraz będzie ulti za 5 sekund. O. Nie no dobra, to było smutne. Okej, więc przerwa. Mam nadzieję, że wspomniałem też, że działka, które są, no, od których się oddalam, po prostu się silensują i są nieruchome. Ups, biedny działko. Dobra, włączmy ulta, więc... O, czuję się taki spower-upowany, taki jak jakiś kurde Super Saiyan SSJ4. Dobra. Tu mamy gościa, którego nie lubimy, który nie ma twarzy w ogóle, bo ma krzywy ryj i się chowa. Więc strzelmy w niego tą salwę.
Pośpieszmy się, muszę wracać do pracy.
E czy W? Bo ja nie wiem. Czy Q? W, E. Losowanie. Nie, nie, nie. Nie wiem, czy W, czy E. Co wy proponujecie? No co chcecie? A, chcecie E, okej. Niech będzie. Nie, prosiliście. Dum, dum, dum. No ej, no nie, miałem się odbić tam dalej. Chamstwo.
Zgadzam się.
Okej. Gra Heimerdingerem jest taka do tego stopnia fajna, że nie mam ochoty przestać nim grać. Dum. No to jest po prostu słodkie.
Ład, entropia, niekończący się cykl.
Granie nim w tym momencie. Patrzcie. No te... O kurde, ale oni masakrują, I bum! Dum, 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 kurde, no epicko. Dobra, chyba już za długo czasu, chyba już za bardzo przedłużam. Jeśli się spodobało, łapka w górę, jeśli nie, no to proszę o komentarz, w którym piszecie, dlaczego nie. No oczywiście możecie też napisać komentarz, jeśli coś fajnie zrobiłem. Też to jest ok. I jeszcze Sorakę zabijemy, nie? Bo jej nie lubię. Jeszcze mam ulta za chwilę. No, silence, kurde, ile on trwa? Doom. Nie, nie, nie to chciałem, ale okej. Jaki żal.
Ład, entropia, niekończący się cykl.
I tak zginiesz. Masz działko. No okej. W takim razie Heimerdinger tak wygląda, więc na razie.